W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Moim gościem Michał Żeromiński. Witaj, Michał.
Witam.
Michał, na początku wielkie gratulacje twojego ostatniego pojedynku. Powiedz mi, jak ocenisz swój drugi zawodowy występ?
O, dobrze rozpracowałem przeciwnika, myślę taktycznie i wykonywałem wszystkie te założenia, które z trenerem opracowaliśmy. No i taki był efekt, że wygrałem.
Było widać dużo, dużo, dużo boksowałeś właśnie lewą ręką, ogólnie dużo ciosów na dół, co no, skutkowało, że Białorusin właśnie po ciosach na wątrobę padł, ale jak widziałeś, że jego ciosy są, no, zbiera na podwójną gardę, to był wielki spokój i znowu zaczynałeś lewą ręką. Powiedz mi, czy właśnie przez to, że stoczyłeś tyle, tak dużo amatorskich walk, to doświadczenie takie było i tak się teraz prezentujesz na ringu?
No myślę, że nie, jednak w tym boksie amatorskim mało boksowałem lewą ręką. Tutaj w grupie, gdzie trenowałem u Andrzeja Gmitruka, jednak dużo się do tego przykładało, że ta lewa ręka jest ważna i zacząłem boksować lewą ręką. Na doły wiadomo, jak zawodnik się osłaniał na górę, trzeba było tam atakować, gdzie było miejsce.
Powiedz mi, jak wychodzisz do walki, jakie są te twoje ostatnie minuty w szatni? Jest duży stres?
Nie, nie, myślę, że stresu nie ma. Jest taka mobilizacja, ale to jest dzień wcześniej, w dzień walki może. A jak już jadę na salę, to już czuję taką wewnętrzną, jakąś fajne takie emocje, że będzie walka i nie mogę się doczekać, kiedy wyjdę.
Do ringu wychodzi z tobą trener i twój ojciec. Powiedz mi, czy jak pomiędzy rundami siedzisz w tym narożniku i trener coś ci radzi, tata ci coś radzi, to są te same, można powiedzieć, wskazówki, czy różne? I kogo słuchasz bardziej?
Czy nie to, że nie, słucham jednego, drugiego i analizuję sobie, co w tym momencie będzie lepsze, także i zarówno i trenerowi ufam w 100% i ojcu tak samo ufam w 100%.
A zdarzało się na przykład tak, że powiedzmy trener mówił jedno, ojciec mówił drugie i był chwilowy taki mętlik, czy nie miałeś takiej sytuacji?
Nie, no nie było jeszcze takiej sytuacji. Myślę, że chciałbym, żeby takiej sytuacji nie było.
Ojciec pomaga ogólnie w ringu? Czujesz się pewniejszy, jak widzisz, że no tata jednak stoi?
Zawsze myślę, że to daje z siebie 20% więcej, jak wiem, że jest ojciec przy mnie i no ogólnie słucham jego wskazówek zawsze.
Michał, zakończmy ten etap, jeśli chodzi o tą twoją drugą walkę. Chciałbym teraz z tobą porozmawiać troszeczkę o początkach twojej kariery. Powiedz mi, kiedy i gdzie stawiałeś swoje pierwsze kroki?
Pierwsze kroki stawiałem w 2002 roku w klubie Hubal Chlewiska. Przypadkowo jestem bokserem, bo miałem być piłkarzem, no ale tam miałem problemy w gimnazjum i chciałem sam się bronić, więc poszedłem na boks. Miałem stoczyć w końcu jedną walkę, stoczyłem jedną walkę, wygrałem ją, to była eliminacja do Olimpiady Młodzieży.
Pojechałem na tą Olimpiadę Młodzieży, po dwóch walkach już byłem medalistą Mistrzostw Polski, także szkoda było kończyć, no i postawiłem na ten boks.
Właśnie, bo była piłka, byłeś zapalonym piłkarzem, bardzo długo grałeś i tutaj był ten boks. Tata trochę chciał, żeby jednak syn poszedł trochę w jego ślady?
No myślę, że nie, bo ja od początku byłem łakomczuchem, zawsze miałem brzuszek taki wielki i tata mówił, poza tym mama też nie chciała, dziadkowie też nie chcieli, żebym boksował, no ale tak losy się potoczyły i...
Długo musiałeś czekać na pierwsze sukcesy?
No nie, no po drugiej walce już byłem medalistą Mistrzostw Polski, później zacząłem wygrywać z tymi chłopakami, co byli w czołówce, no i rok później tak samo zdobyłem wicemistrza Polski z kolei. No i tak już się potoczyło, dostałem się do kadry Polski juniorów, zdobyłem też wicemistrza Polski juniorów, później rok później mistrza Polski juniorów, no i dalej tak się potoczyło przez te etapy młodzieżowe i seniorskie.
Każdy sportowiec ma takie momenty, chwile zawahania, że po prostu już myśli, że nie, no może jednak ta dyscyplina nie jest dla niego. Miałeś taki moment, że myślałeś, nie, no boks nie jest dla mnie, może coś innego, że trzeba z tym skończyć?
No wielokrotnie tak było, przede wszystkim przez te względy finansowe, no jednak fajnie to jest taka przygoda, wiadomo jak jest się w szkole, ale przychodzi ten wiek 19-20 lat i człowiek się zastanawia, co dalej musi robić w życiu. Koledzy, ja idę na trening, wiadomo, jest wiele wyrzeczeń, a koledzy sobie wychodzą normalnie na dyskoteki, pracują, mają pieniądze, a ja ciężko pracuję, nic z tego nie mam. Także wielokrotnie były takie momenty, ale no jakoś przetrwałem i boksuję dalej.
Jaki był twój bilans amatorskich walk? Ile walk stoczyłeś?
165 walk, z tego 127 wygranych, 5 remisów tam chyba było i około 30 przegranych, coś takiego, dokładnie nie wiem.
Czyli tak naprawdę, Michał, można powiedzieć, że no ten bilans robi wrażenie. Powiedz mi, kończąc już tą przygodę twoją amatorską, co kierowało tobą, że postanowiłeś przejść na zawodowstwo? Może to, że po prostu, no co, no w boksie amatorskim nie ma pieniędzy, a chciałeś zarabiać? Jak to wyglądało?
Nie, to nie o to chodzi właśnie. Ja miałem bardzo dobrze, bo miałem stypendium od ministra nauki i szkolnictwa wyższego. Miałem stypendium z miasta też bardzo wysokie, także finansowo naprawdę lepiej tutaj wychodziłem niż w zawodowstwie, no ale ja chciałem się rozwijać, a nie byłem powoływany, jeszcze był wtedy trenerem kadry Stanisław Okomis, nie byłem powoływany na kadrę przez jakiś czas, no i stwierdziłem, że nie ma sensu, mam większe ambicje niż zdobywać medale Mistrzostw Polski, no także spróbowałem tego boksu zawodowego.
A jak trafiłeś pod skrzydła Andrzeja Gmitruka?
Andrzej Gmitruk był trenerem jeszcze mojego taty, także tam wykonaliśmy telefon i dogadaliśmy się. Moja narzeczona też mieszkała w Warszawie, także się przeprowadziłem do niej. No i tak się dalej potoczyło. Trenowałem, czekałem na ten debiut, też miałem problem, bo miałem umowę z Polskim Związkiem Bokserskim, że nie przejdę do Igrzysk Olimpijskich w Londynie na zawodowstwo.
No ale no, tak się potoczyło i poszedłem do Andrzeja Gmitruka, trenowałem, czekałem na ten debiut rok czasu, aż w końcu się udało.
Powiedz mi, jak wyglądały wasze treningi, ile razy w tygodniu trenowaliście, jak to w ogóle, jak ta cała współpraca wyglądała?
Z Andrzejem Gmitrukiem wyglądała współpraca tak, że treningi były zawsze do południa, mieliśmy różne, raz była siła, raz była technika, ogólnie bardzo fajnie wspominam ten okres. No ale wiadomo, no nie miałem startów, to był jedyny minus, że nie miałem gdzie boksować, nie miałem gdzie się sprawdzić, tą wiedzę, co nabyłem, nie miałem gdzie ją wykorzystać.
Ale to miałeś jakiś podpisany, nie wiem, kontrakt, że miałeś ileś walk stoczyć, czy to po prostu, jak to wyglądało? Czy to była po prostu luźne treningi, jak to wyglądało?
Znaczy nie, no miałem taką umowę ustną, że miałem stoczyć 6 walk w zeszłym roku, no ale mówię, tą umowę miałem, to też mnie troszeczkę, tam wiem, że w dwóch galach nie mogłem na pewno wystąpić, ale później mogłem, a jakoś tam trener Gmitruk mnie nie wystawiał, no życie.
Ale słyszałem, że ogólnie pod skrzydłami Andrzeja Gmitruka sparowałeś między innymi z Piotrkiem Wilczewskim, także no naprawdę elita boksu i chyba te sparingi też ci dały dużo, prawda?
Tak, no z Piotrkiem to były takie sparingi bardziej zadaniowe, też Piotrek mnie nie bijał, naprawdę jest świetnym zawodnikiem i ja dużo więcej wyniosłem, myślę, z tych sparingów niż on ze mną, no ale naprawdę ciekawe przeżycie. Poza tym z Maćkiem Sulęckim też Maciek teraz trochę przytył, to też mnie obija jak chce, ale jak był tak zbliżony do mnie wagą, także naprawdę fajne sparingi robiliśmy, z Norbertem Dąbrowskim też robiłem. Jest teraz, często sparuję z Sasunem Karapetianem, naprawdę uczymy się wzajemnie od siebie, jest fajnie.
Kończąc przygodę z Andrzejem Gmitrukiem, powiedz mi, jak trafiłeś do Babylon Promotion i do Jarka Soroko? W ogóle powiedz mi, jak w tej chwili się ta układa współpraca między tobą a trenerem, promotorem? Jak to teraz wygląda?
Z trenerem Soroko trenowałem już od początku samego, jak przyszedłem do Andrzeja Gmitruka, bo praktycznie od lutego 2011. No, współpraca układa się super, naprawdę świetny trener, jeżeli chodzi o jakieś tajniki bokserskie i przede wszystkim najlepszy przyjaciel. To też jest, trzeba podkreślić, a z Tomaszem Babilońskim się związałem, po prostu telefonicznie zadzwoniłem, że chciałbym u niego boksować, bo tutaj nie mam startów z Andrzejem Gmitrukiem, rozstaliśmy się w takich pozytywnych relacjach. I powiedziałem, no po prostu, powiedział, żebym szukał szczęścia jak mogę gdzie indziej, no i zadzwoniłem do Tomka Babilońskiego, dał mi szansę, mam taką umowę, że podpisany już mam kontrakt, że stoczę do końca 2014 roku jeszcze 9 walk, także fajna rzecz.
Czyli tak naprawdę teraz może być tylko lepiej. Powiedz mi, jakie plany na końcówkę 2012 i 2013 roku?
Na razie myślę o tej walce, teraz mam mieć walkę 9 grudnia w Białobrzegach. Później zobaczymy, co dalej. No, może tutaj w Polsce, może coś uda się, jakieś walki lepsze załatwić za granicą. No ale na razie wiadomo, trzeba ten bilans nabijać sobie mimo wszystko, bo z takim bilansem jak mam 2-0 to nic nie zwojujemy.
Czy w tej chwili współpraca z Tomaszem Babilońskim pozwala ci tylko się skupić na boksowaniu, czy też pracujesz, uczysz się, jak to wygląda?
Czy nie, no na razie pracuję. Tutaj mam już dogadany z jednym sponsorem, że będzie mi płacił miesięcznie pieniądze. Być może znajdą się inni, nie będę musiał. Skończyłem licencjat wychowania fizycznego, będę chciał dokończyć magisterkę w Warszawie na AWF-ie. Także no, na razie się skupiam, chcę się skupić jednak na boksie.
Powiedz mi, kiedy zaczynasz przygotowania do grudniowego pojedynku?
Do grudniowego pojedynku mam mieć jeszcze jedną walkę 17 listopada, ale to jeszcze nic nie jest pewne. No praktycznie już w tym tygodniu chcę zacząć. Też trochę mi plany krzyżuje, bo ślub mam za tydzień, także też mi troszeczkę to koliduje mimo wszystko z treningami, ale myślę, że już po ślubie za tydzień albo w tym tygodniu jeszcze zacznę treningi.
I ile będziesz razy w tygodniu trenował, jak to będzie wyglądało?
I myślę, że na początku to jest gdzieś koło 7-8 treningów tygodniowo. Później wiadomo, mocniejszy troszeczkę etap, inne treningi i na koniec luz przed walką.
Michał, na koniec ja i cała redakcja BokserOrg chcieliśmy Ci życzyć, jako żenisz się w przyszłym tygodniu, więc najlepsze życzenia, przede wszystkim zdrowia, jeszcze raz zdrowia, no i wytrwałości w tych ciężkich treningach, no i wszystkiego dobrego.
No dziękuję, pozdrawiam wszystkich.